Słyszę, że twoja Pola się strasznie wierci i pewnie zaraz będzie marudzić. Może podaj jej smoczek po prostu.
Nie, no ja tak od razu nie podaję smoczka.
Jak to? A co ty robisz?
No a ty kiedy podajesz smoczek dziecku?
Ja za każdym razem podaję smoczek, kiedy moje dziecko się wierci, kręci albo zapłacze.
Nie, no to tak nie do końca. No nie na każde marudzenie i na każdy płacz się podaje smoczek, mówię ci.
Nie? A jak?
No smoczek podaje się wtedy, kiedy dziecko bardzo potrzebuje ssać, na przykład za długo już ssie pierś, mimo że jest najedzony, albo co gorsza zaczyna ssać palec, albo misia zaczyna ssać, albo kołdrę. No to wtedy jest potrzebny smoczek.
No co ty mówisz? Tylko wtedy?
No bo słuchaj, jak dziecko za dużo używa tego smoczka na każde marudzenie, to wtedy może nawet dojść w przyszłości do seplenienia i będzie przez wiele lat logopedy potrzebować, albo na przykład może mieć krzywy zgryz, no i ortodonta murowany.
Serio? Dlaczego nikt mi o tym nie powiedział?
Ja tam esencję mowy obserwuję, to dużo się dowiaduję z tych filmów, tak?